Siemaneczko, z tej strony Kamil. Dzisiaj nagrywam odcinek taki, co robię przeważnie jak mi się nudzi, nie mam co robić. Przeważnie spaceruję, ale zobaczycie po jakich miejscach, więc zachęcam do zostawienia łapek w górę, subskrypcji, napisania komentarza, ja wam przypnę serduszko, tylko komentarz normalny, jak chcecie serce. Bo fajny komentarz od razu daje serce, a nie taki głupi, na przykład kurwa dawaj serce. Taki to ja nie będę dawał. Mają być normalne komentarze. I co, oczywiście dzwoneczek, by otrzymać powiadomienia o moich filmach. I zapraszam też na grupę na Facebooku, Kamil Ty. A teraz sobie przejdziemy się kawałeczek, zobaczycie gdzie ja przeważnie chodzę. Bo blogi widzę wam się spodobały. Gierka ta, co nagrałem, też tak się spodobała. I też od razu do tej osoby, co tak pisała, że słaba jakość i tak dalej. To nagrywaj na telefonie. W ogóle zacznij nagrywać, a nie nic nie robisz. Więc dobra, lecimy. Ja przeważnie po takich miejscach chodzę sobie. Tam przeważnie przejdziemy się tam pewnie do lasku. O tam, gdzieś się przejdziemy. Byście widzieli, co ja robię. No taki spaceruję przeważnie, więc jest dobrze. Teraz na razie nic nie zadaję, bo jeszcze jest luzik, więc można pochodzić sobie. Ale pozarastało to wszystko, nie ma co w ogóle popatrzeć. Wszystko pozarastało tutaj, nie ma nic. O, słoneczko ładnie jest to. Można pospacerować sobie. A spacerek będzie całkiem długi, bo ja przeważnie po lasach taki chodzę. Po ścieżkach różnych, bo nie lubię siedzieć w domu i grać cały czas. Ale dla was mogę sobie trochę połazić. I tak łażę, to nagram to. A blogi wam się spodobały, więc jest okazja. Gierka. Jutro pewnie gierkę jedną nagram. Oprócz Szukaj Online, wiem, ta giera wam się bardzo nie spodobała, więc inne gierki oprócz Szukaj Online będą. O, samolot leci. <laughs> Zobaczcie. Strasznie nisko. No dobra. Mamy całkiem kawałeczek do przejścia nawet do lasu tego. Będziemy całą drogą, więc może zobaczymy się już przy samym moście, jak będę, bo muszę jeszcze przez most przejść, żeby oczywiście dojść tam. Więc widzimy się chyba za chwilkę, jak będziemy już przy samym moście. No właśnie już dochodzimy do mostu. O! I możemy już nagrywać dalej. Teraz wam pokażę z pewnego miejsca, widać Warszawę już od razu. A ktoś wie w ogóle, w jakim miejscu jestem? Niech napisze w komentarzach. Wiecie, gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie tam idę? Bo my idziemy o tam. Tam fajnie się chodzi.
Teraz przez most przejdziemy sobie szybko i będzie dobrze. O, hopa, i na mostek wchodzimy już. Dobra. Przechodzimy przez mostek i jesteśmy już z powrotem. Most zostawiliśmy tam, a my już tu schodzimy teraz. Hop, hop, przebiegniemy się kawałeczek. Szybciutko biegamy. O! I zaraz będzie widać pewne miejsce. Gdzie to było? Jak to się patrzyło? Warszawa, Warszawa, gdzie cię było widać stąd? Z pewnego miejsca było widać Warszawę całą. Tak jakby można powiedzieć. Przynajmniej tak się śmieję. O! Jest! Jeszcze kawałeczek przejdę i będzie widać. Dobra, to się przebiegniemy do tego kawałeczka. Było dobrze. O! Jest! O, tam jest. Widzicie? Musicie sobie chyba przybliżyć, ja nie mam jak na razie. O, tam już widać Warszawę. Więc jest całkiem fajnie. No. Idziemy sobie połazić trochę. Poczekajcie chwilę, muszę na chwilę pauzę zrobić. No. No i już mogę nagrywać. Musiałem na chwilę zapauzować. A tam widać, o! Tak widać wszystko tam. Widzicie? Tam jest już Warszawa. Tam wszystko widać. O. I można sobie pochodzić. Tutaj prawie nikt nie chodzi, więc jest luzik. Ja lubię tutaj chodzić, w tych miejscach pochodzić. Tam macie lasy i tam można pójść. My pójdziemy o tam gdzieś. W tamtą stronę. Żeby pochodzić sobie trochę, popatrzeć. Odpocząć, nie siedzieć cały czas przed komputerem. Ja siedzę przed laptopem przeważnie, albo przed telefonem, więc dla mnie to zdrowo nawet tak połazić trochę. Mam nadzieję, że nie będzie padało. Przeważnie jak tu chodzę, to zawsze leje. O, kolejny taki mniejszy mostek, można powiedzieć. Będzie do przejścia tutaj. O. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. O, motorem ktoś pojechał. <laughs> Dobra, taki spacerek nami. Mam nadzieję, że wam filmik się spodoba oczywiście. Taki blok, można powiedzieć, więc zostawcie tą łapkę w górę i suba, bo już nasze 72 osoby. Coraz bliżej stówy. Bo na stówę coś szykuję, tylko nie wiem jeszcze, co mam wymyślić dokładnie. O, tutaj rozkopali trochę, widać. Rozkopywali. Widać to? O, widać. I zaraz przejdziemy kawałeczek się, tylko muszę na chwilę zastopować, bo nie mogę niektórych osób pokazywać, to pewnie, więc zastopujemy. I widzimy się, już minę te kilkanaście osób. Myślałem, że mniej osób tutaj będzie. Hop. No, już przeszliśmy kilkanaście osób. A tutaj mamy cmentarz widoczny będzie. Teraz będzie całkowicie widać ten cmentarz. O. Mamy dwie dróżki, możemy przejść się tędy. Tu jest już las, tam wchodzimy głębiej. Jak pójdziemy, to tam wejdziemy do lasu. Lub tędy, ale bardziej na początku chyba się przejdziemy tędy. Jak będziecie chcieli więcej takich materiałów, to wezmę was na taką większą wycieczkę. A tu już cały cmentarz jest widoczny. Śmieci i wszystko. O. No i sobie przejdziemy się kawałeczek taki przez las, tak można powiedzieć.
O, na motorach jeżdżą, panie. Wyścigi jakieś chyba urządzili. <laughs> Nic dziwnego. O, tu jest, idziemy przy samym cmentarzu. No. Ja przeważnie przy takich dróżkach sobie chodzę. Spaceruję, bo nie mam co robić, już mi się nudzi. Może jakiegoś widza spotkamy? Ciekawe by było. Spotkać widza. <laughs> I też pytanko do was, chcecie więcej takich materiałów z widzami? Bo mogę nagrywać. To mi nie przeszkadza. W szkole to szybko można kogoś złapać. Też napiszcie mi w komentarzu. Ten materiał będzie taki, obstałem, dłuższy trochę, bo wycieczka jest całkiem spora. Dobra, przebiegniemy się kawałek, co wam szkodzi. Dobra, samochód to trzeba trochę zwolnić. Co on, jak jedzie? A, tu wyboje, dobra. Przebiegamy się. Dobra, minęliśmy samochód. Można biec sobie kawałek, tu się przebiegniemy. To jest dróżka całkiem, o taka spora dróżka. A my biegniemy. Tam na zakręt trzeba przebiec. Dawajcie, się przebiegniemy. <laughs> Kolejny samochód. Boże, ile tutaj tych samochodów jeździ. Dobra, już nie musimy biec. <laughs> No. O. Zmęczyłem się, nienawidzę biegać po tych wybojach, bo to są takie wyboje około. Ale tam pół drogi takie przez wyboje takie przebiegłem. O. Terenik. <laughs> I idziemy. Cisza, spokój. Ja przeważnie po takich też miejscach chodzę. Po takich dróżkach. O. Jak materiał wam się spodoba, to zabiorę wam tutaj gdzieś dalej. Pójdziemy na dłuższy spacer. Tym razem już cały taki wielkie kółko zrobimy. Tylko materiał będzie pewnie długi całkiem. Przepraszam, że dyszę, ale zmęczyłem się trochę. Na prosty to by mi nic nie było, nie zmęczyłbym się aż tak. Ale po tych wybojach jest najgorzej biegać. <laughs> Odsapnę chwilkę i biegniemy dalej pewnie. <laughs> Dobra, kolejny wyboj. Idziemy po czymś takim. Mam nadzieję, że widać, dobrze? O! Po takim czymś idziemy. No. Więc nie dziwcie się, że się zmęczyłem. Obiegnij i taką dziurę cały czas wpadaj. Męczące. O, jest cywilizacja, już domki jakieś widać. Przez ten lasek się idzie. To jest takie jedno przejście, że można spokojnie na strugę dojść. Tylko trzeba przejść przez cmentarz tam. Więc jakbyście chcieli, to może niedługo byśmy przeszli taki spacerek. Ale to materiał by był ponad godzinę nawet pewnie, bo to lasem to się idzie długo. O, kolejne samochody jeżdżą.
No. I jesteśmy już na dróżce. O, kapliczki mijamy teraz jakoś. Gdzie my jesteśmy w ogóle? A, tutaj, dobra. O, tu jesteśmy. O. Dobra, zejdziemy na bok, bo coś jedzie. Przy kapliczce staniemy sobie oczywiście. Dobra. Przejdziemy się kawałeczek. A przeważnie tak sobie chodzę tutaj, nie ma z kim w ogóle. O. Już tu jakieś domy widać. Ktoś wie w ogóle, gdzie my jesteśmy? Napiszcie w komentarzach. Jestem ciekaw, czy rozpoznacie to miejsce. Ale nie, niebo jest chłodniutkie, nie powinno padać w ogóle. Wiem, że pewnie nie będzie widać, bo słaba jakość. Ale tak to fajnie sobie połazić można. No, zobaczmy. Weźmy, o, wiem gdzie. Pójdziemy tam, o tam pójdziemy i zakończymy materiał. Dzisiaj taki krótszy spacerek będzie, jak chodzę sobie. A jak będziecie chcieli naprawdę taki prawdziwy spacer, gdzie ja naprawdę chodzę, to materiał będzie pewnie ponad godzinę miał. A wrzucać będę go chyba pół godziny albo więcej. Więc będzie lipa. Ale tutaj to można pochodzić sobie. Ładne widoczki, drzewa wszędzie. Cisza, spokój. Nikt ci już nie wybiega, tylko tu domy. Ale tu jest spokojnie, więc jest dobrze. Dobra, przejdziemy się jeszcze tam kawałeczek i będziemy powoli kończyć, jeśli... Bo taki długi materiał wiem, że wam się pewnie by nie spodobał. A może spodobał? Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Wtedy mogę nagrać jutro. Nie, jutro gierkę nagram, no to pojutrze bym nagrał materiał taki cały, długi, jak biorę na taki długi was spacerek. Od tego na przykład momentu byśmy szli. Wiem, polski mój, tragiczny. O. Pyk. I jesteśmy już tutaj. O, tam jeszcze kawałeczek, przejdziemy sobie. Tam jeszcze jest droga. O, jedzie auto, zejdziemy na bok. No. Nasz cel? Dobra. Biegniemy. Odpocząłem trochę. Fuck, psy. Nienawidzę psów takich. O tego typu psów. Wiem, nie było widać. Dobra. Przebiegniemy się kawałeczek, to możemy. Tutaj się nie zmęczę za bardzo. Samochód jedziesz? Jedzie, dobra, zwolnimy. Nie będziemy biec przy samochodzie samym. Ale tu masz taką ciszę, spokój. Nikt ci nie przeszkadza. Spokojnie można sobie chodzić. O, tam też jest cisza, spokój. Te lasy to ja znam, można sobie połazić tutaj fajnie. <laughs> Dobra. Przejdziemy tam do skrzyżowania i będzie dobrze, bo tam jest krzyżówka tak jakby. O, tu też macie dróżkę, można przejść się.
No. Dojdziemy o tam. I pewnie zakończę materiał, bo już ma ponad 12 minut. No właśnie. Ale ładna jest pogoda, to trzeba spacerować oczywiście. Ale dopiero co wstałem, żeby tak się obudzić. No to taki spacerek nagram. Vloga ze spaceru. Tylko jaki tytuł tu dać właśnie? Moja codzienność, jak się nudzę? Może coś takiego? Już tego 12 jadę sobie dokupić pamięć, zresetować internet i będzie gitara. Mogę nagrywać wtedy gierki większe. Będzie fajnie. O, już prawie doszliśmy tam. Więc jest dobrze. No, samochody jeżdżą tradycyjnie. Wcześniej aż tyle tutaj nie jeździło, ale dobra. Mniejsza z tym. Już prawie o tam doszliśmy. O tam. Więc jest dobrze już. <laughs> Taki spacerek malutki będzie. Przy lesie samym. Pyk. Hopa. Jedna dróżka, druga tam jest. O, tam jeszcze jest dróżka, o tam. Więc można później też tam pochodzić. Jak będziecie chcieli takich więcej materiałów ze spacerów. No. Spacerek taki trochę męczący, ale jest... Da się przeżyć. Ja lubię spacerować. Może uda mi się jedną koleżankę też wyciągnąć na taki spacerek. Chcielibyście? To zostawiajcie łapki w górę. To uda może mi się ją przekonać. Wtedy pewnie w piątek, bo w soboty, niedzielę pracuję. To będzie trzeba ją wyciągnąć. Taki długi spacer albo z Klaudią? Zobaczę jeszcze. Zależy od tego filmu, jak wam się spodoba. I dochodzimy właśnie do naszego skrzyżowania, jak ja to mówię. O, tu kolejna dróżka do spacerowania można. Tu to można sobie spacerować i spacerować. Więc jest fajnie. O, tu coś chyba budują, czy nie? Nie, już chyba wybudowali tam. No. Więc już prawie doszliśmy do naszego celu. I zobaczymy, czy coś tam było nowego, czy coś się zmieniło. A my jesteśmy o tutaj. No. <laughs> Jakby ktoś się zastanawiał. O tak, o, pieski szczekają jak zawsze. Dobra. Tam byśmy jeszcze poszli prosto, prosto i prosto. O, byśmy szli tak. Więc... O, coś tam budują, widzicie? Jedzie kolejne auto, dobra. Zakończymy dzisiaj tutaj, więc... Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, napisaniu komentarza, ja wam przypnę serduszko. Komentarz oczywiście normalny. Dzwonek, by otrzymać powiadomienia o moich filmach. Zapraszam na grupę na Facebooku Kamil YT. I udostępnijcie materiał. Jak wam się spodobał oczywiście. Widzimy się już jutro, więc siema, neczko. Mówi dla was Kamil, cześć.